Witam Państwa serdecznie, Paweł Szczepanik, szkolenia z inwestycji giełdowych w dzisiejszym nagraniu. WIG Banki i target na dwanaście tysięcy, analiza inflacji w U S A i co z tego wynika. Dwa najbardziej prawdopodobne scenariusze na najbliższą przyszłość. Formacją Claytona kończy miesiąc indeks WIG Banki. Jeśli to prawda, to ze stop loss na sześć tysięcy pięćset pięćdziesiąt trzy oczekujemy ruchu na dwanaście tysięcy. Bardziej agresywni inwestorzy stawiają stop loss bliżej na siedem tysięcy dwieście siedem. Stop loss na jedenaście bit na pięćset jeden, target na dziewięćset, trend jest wzrostowy. Najdalej postawiony stop loss na A T T to trzydzieści dwa zero cztery, target to pięćdziesiąt cztery. Siła na B H W, ale nie może schodzić poniżej czterdzieści osiem trzydzieści cztery. Mocny układ na Ciech ze stop loss na trzydzieści siedem pięćdziesiąt sześć i ciekawe, czy pójdzie na siedemdziesiąt. J S W cofnęło tam, gdzie cofnąć powinno. Teraz ani kroku w tył, bo jak zamknie dzień poniżej siedemdziesiąt jeden, to się pojawi wielki strach. Rafako w długim terminie ze stop loss na jeden trzydzieści nadal wygląda bardzo dobrze. Martwi ten podwójny szczyt i możliwość, że jest to korekta A B C. Dopóki jest powyżej jeden trzydzieści, to trend jest cały czas wzrostowy. Trzy takie same korekty na L P P? Jeśli to prawda, to idzie przynajmniej na trzydzieści tysięcy i aż nie możemy w to uwierzyć. Asbis i jego reakcja na wstęgę Q, która jest dość precyzyjna. Kupno ze stop loss na ostatnim minimum i czekanie na nowe szczyty? Będzie co będzie, ale tak właśnie pokazuje wykres. C P I to wskaźnik inflacji. Wiem, że to już było, ale warto przypomnieć. Mamy pierwszą wojnę światową i wzrost C P I sto dziesięć procent. Następstwem tego wydarzenia był wzrost na Dow Jones pięćset cztery procent do tysiąc dziewięćset dwudziestego dziewiątego roku. Druga wojna światowa, wzrost C P I siedemdziesiąt cztery procent, wzrost Dow Jones o pięćset dwadzieścia trzy procent. Wydarzenia w sierpniu tysiąc dziewięćset sześćdziesiątego czwartego roku, które stały się oficjalnie przyczyną przystąpienia U S A do wojny wietnamskiej. C P I mocno w górę i wartość ta wyniosła dwieście siedem procent. Potem wielka hossa i Dow Jones w górę tysiąc czterysta czterdzieści siedem procent. W dwa tysiące pierwszym roku zaczęła się wojna z terrorem. A co mamy teraz? COVID plus Ukraina, inflacja rośnie wszędzie, w U S A najwyższa od czterdziestu lat. Tak wygląda wykres inflacji w U S A. Czy to by oznaczało, że minimalny target ruchu na Dow Jones wynosi sto pięćdziesiąt tysięcy? Odpowiedź prawidłowa na ostatnio zadane pytanie to C. I kolejne pytanie z cyklu Sprawdź swoją wiedzę. I obiecana prognoza na najbliższą przyszłość. Scenariusze i prognozy na giełdzie się zazwyczaj nie sprawdzają, bo rynek i tak zrobi inaczej. Zatem z prawdopodobieństwem ponad dziewięćdziesiąt procent dwie najbardziej pewne prognozy na najbliższą przyszłość są takie, że rynek albo wzrośnie, albo spadnie. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam do kolejnego nagrania.